Witajcie w kolejnym odcinku dotyczącym nowego Makro Racera. Dzisiaj opiszemy sobie funkcję, jak wygląda wyświetlacz i jak się nastawia cały sprzęt. Ja uruchomię teraz permanentne podświetlenie ekranu, które nam pomoże w opisie tych funkcji, będzie wszystko wyraźnie widać. Zaczniemy od funkcji takich użytkowych. Backlight, czyli podświetlenie. Mamy 5 możliwości jasności podświetlenia do regulacji. Bez żadnego problemu można sobie to przełączać. Przy pociągnięciu przycisku od pinpointa i wciśnięciu dolnego przycisku na keypadzie możemy zrobić w ten sposób, że będzie się paliło to światełko podświetlenia ekranu cały czas. W przypadku, kiedy pracujemy w nocy i trafimy na mocny sygnał, albo na sygnał, który ma jakiś ID, ewentualnie sygnał, który jest mocny i dobrze słyszalny, podświetlenie zapala się automatycznie. To jest bardzo dobra, rozsądna rzecz i pomaga oszczędzić nam sporo baterii. Vibration. Wiele osób pyta się, czemu mają służyć te wibracje i do czego jest taka funkcja. Uważam, że świetna jest, kiedy w momencie zapomnimy słuchawek, jesteśmy gdzieś w nocy na polu, chcemy być incognito, skręcamy dźwięk pokrętłem z tyłu na 0 i przy mocniejszych sygnałach on nam generuje wibracje. Wibracje od 1 do 5, które można tu ustawić na wyświetlaczu. 1 to są długie reakcje na jakikolwiek sygnał, 5 to są krótsze. Jakby tą wartością regulujemy czas reakcji. Audioton. Jeszcze wracając do wibracji, jakby się ktoś pytał, jeśli ktoś ma problemy ze słuchem, jest to wykrywacz jak najbardziej do niego. W tym momencie producent jakby wziął takich ludzi pod uwagę i pamięta o nich, żeby nie mieli też problemów, mogli korzystać z tego przyjemnego hobby. Audioton możemy sobie zmieniać tonalnie od wartości 1 do 5, rodzaj reakcji na tony, czy w trybie jesteśmy dwu- czy trzytonowym, po prostu ta częstotliwość tego dźwięku, wysokość zmienia się. Frequency shift, zmiana w zasadzie w 5 tak samo częstotliwości pracy, jeśli jakiś pracuje obok inny wykrywacz lub mamy zakłócenia, można używać tej funkcji, choć producent przypomina, że może być taka sytuacja, że będzie strata na jakości, jeśli chodzi o głębokość zasięgi i ma to wpływ, jest to napisane bezpośrednio w dokumentacji. Tracking to jest opcja automatycznego śledzenia gruntu. W momencie włączenia pojawia nam się w prawym dolnym rogu ekranu. Ona jest używana do trybu All Metal. To jest funkcja, kiedy pracujemy na bardzo ciężkiej, zmiennej warunkowo glebie i po prostu chcielibyśmy, żeby wykrywacz w trybie All Metal, czyli mamy jeden dźwięk sygnalizujący nam przedmiot, po prostu sam się dokalibrował do nagłych zmian gruntu. Jeszcze wróćmy do wyświetlacza. Tak jak powiedziałem, w górnej części mamy rozpisane, tak jak w każdym wyświetlaczu, jaki rodzaj przedmiotu znajdujemy. Można sobie to dyskryminować. Nie można dyskryminować, to jest różnica z Garrettem Antypro, selektywnie. Czyli my możemy po prostu sobie stopniowo od dołu do góry odejmować rzeczy. To jest opcja ID filter właśnie. Jeżeli jest 10, to mamy rok, czyli mamy jakieś skały magnetyczne, kamienie mamy wycięte, żużel, jakieś tego typu rzeczy. Natomiast możemy iść tylko do góry, jak tu widać. Czyli teraz na przykład jak ustawimy na 40, to wycinamy całe żelazo. Nie ma czegoś takiego jak w Garrecie, jak selektywne wycinanie. To znaczy ja nigdy z tego nie korzystałem, nawet w Garrecie. Natomiast no, jest to po prostu tak jak przekręcenie pokrętła. Dość prosty rodzaj prawda, dyskryminacji, ale uważam, że bez żadnego problemu on się po prostu do tego nadaje. W przypadku All Metalu oczywiście nie ma tego ID filtra. Możemy sobie ustawiać następną funkcję, która jest, to jest threshold i ona tylko występuje w All Metalu. To jest opcja, gdzie słyszymy progowo szum tła po prostu i możemy sobie głośność tego ustawić. Gain to jest moc, defaultowo ustawiona jest na 7, w przypadku trybów 70 na przypadku trybów dyskryminacji i ID filter jest ustawiony na 10. Czyli jeśli wybierzemy opcję mode, myśmy troszkę od tyłu poszli, ustawimy się na tryb dwutonowy, czyli niskim tonem jest żelazo, wysokim są półprzewodniki, przewodniki jakieś typu złoto, rzeczy sygnalizowane, to w tym momencie gain sobie ustawiony jest na 70. Myśmy tutaj skręcili oczywiście, żeby on się nam nie wzbudzał. I ID filter jest ustawiony fabrycznie na 10. Nie chcę mi się już teraz odcinać zasilania i pokazywać, ale tak po każdym wyłączeniu on po prostu startuje. Czyli dwutonowy. Po co jest tryb dwutonowy? Tryb dwutonowy jest na w miarę czyste miejsca, pola, jakieś lasy, gdzie nie ma dużo śmieci. I on się idealnie sprawdza i jest bardzo głęboki. All metal jest najgłębszy, jak wiadomo, bo nie ma dyskryminacji, natomiast tryb dwutonowy jest bardzo głęboki w tym wykrywaczu. Na przeoranym polu z 40 cm sygnalizuje monetę. To zrobiło na mnie spore wrażenie, zwłaszcza że chodzę z 17-calową cewką w CTX-ie, tu jest cewka 11-calowa, więc jest to naprawdę bardzo dobry wynik. Tryb trzytonowy, gdzie mamy podzielone trzy tony, czyli mamy niski taki sygnał na żelazo, później nieco wyższy na złoto, folię i najwyższy na przykład na aluminium, na jakieś nieprzewodzące rzeczy. I poleca producent, żeby używać tego trybu dyskryminacji po prostu w miejscach zaśmieconych. Beach to jest wiadomo plaża. No to jest, tutaj nie ma co tłumaczyć, też inaczej wygląda sprawa kalibracji. Wróćmy jeszcze do samego ekranu. Poza tym, że się pokazują nam tutaj wartości i on bardzo stabilnie pokazuje nam, z jakim obiektem mamy do czynienia. U góry mamy, prawda, standardową, jak już wcześniej powiedziałem, podziałkę od dyskryminacji. Mamy ground phase, czyli to jest stopień kalibracji do gruntu.
Tak jak powiedziałem, na dole włącznikiem, odpychając go od siebie, uruchamiamy po prostu kalibrację do gruntu i pompujemy do tego gruntu, ruszając cewką góra-dół, aż piknie. Pojawia się piknięcie, oznacza, że kalibracja została przeprowadzona. Oczywiście tą kalibrację można ręcznie skorygować, można ją też ręcznie wprowadzać. To producent zostawił taką opcję. Lub w trybie All Metal, który Wam powiedziałem, można używać opcji trackingu. Poniżej jest ciekawy czujnik tarczowy, który pokazuje mineralizację gruntu, czyli w jakim stopniu ta gleba jest zmineralizowana, jak są ciężkie warunki. Dzięki temu wiemy, jak tracimy na osiągach i jakie mamy możliwości w danym terenie. Na dole jest fajny sześciosegmentowy, pokazujący pojemność baterii wskaźnik. Także wszystko jest w miarę tutaj proste. Reasumując, All Metal do bardzo czystego terenu, ale do bardzo głębokiego kopania, bardzo małych rzeczy. Dwutonowy tryb do lekko zaśmieconych miejsc, ale raczej bez śmieci, bardzo głęboki. Trzytonowy już zdecydowanie płytszy, ale na zaśmiecone miejscówki. I beach to jest typowy na mokrą glebę, na zasolone warunki, tryb plażowy i bardzo stabilnie pracujący na ten wykrywacz. Tak to wygląda. Gain, tak jak powiedziałem, moc. Threshold tylko ustawiamy sobie w trybie All Metal. ID filter to jest właśnie rodzaj dyskryminacji, gdzie stopniowo od zera do góry wycinamy. Nie da się zrobić tego selektywnie. Tracking tylko w All Metalu, automatyczne śledzenie gruntu. Frequency shift, kalibracja, eliminacja zakłóceń, przełączanie częstotliwości, zmiana tonacji, audio tone, wibracja i backlight, podświetlenie. W zasadzie to jest wszystko, co tutaj możemy pokazać. Dodatkowo jeszcze w trybie pinpointa, jeżeli naciśniemy ten górny przycisk keypada, jesteśmy w stanie sobie zapalić po prostu od tyłu lampkę i podświetlić sobie miejsce do pinpointu. Jak się wczoraj okazało, wyszedłem z CTX-em na pole z dużą cewką 17-calową, musiałem mieć lampkę czołówkę. Było to bardzo upierdliwe, noc wcześniej byłem z Racerem i lampka, uwierzcie mi, sprawdza się wyśmienicie. Wcześniej myślałem, że jest to zwykły bajer, nic nie warty po prostu, który ktoś tam dołożył producent, żeby było lepiej. Natomiast naprawdę świetnie się sprawia. Zapraszam do subskrypcji, moi drodzy. Lajkujcie mój kanał. No i co? W następnym odcinku spotkamy się ponownie, ale już w terenie i zobaczymy, jak w terenie radzi sobie ten sprzęt i jak identyfikuje obiekty, z jakiej głębokości je można podjąć i co to jest warte. Paru już tam chętnych napisało, że to jest świetna kopia Fishera. To nie jest kopia Fishera i to, jeśli mówiąc dalej iść, to jest modyfikacja, ale to jest zupełnie inny sprzęt. Moim zdaniem zdecydowanie lepszy, ale to czas pokaże i oceni. Do zobaczenia.